No i co? Koniec końców zostaję na robaczkach. Jeżeli chodzi o nie, to zabiłem ich już sześćset prawie. I muszę powiedzieć, że to jest całkiem spoko. Miałem cztery legendy, z legend chyba nic sensownego nie dropnąłem, tak mi się wydaje. Ale byłem też na Dragon Lordach, żeby sobie porównać to. Ta godzinkę byłem na D L-ach i szczerze mówiąc robaczki są dużo lepsze. Mimo że na robaczkach idzie mi dużo więcej uchów niż na D L-ach, bo na D L-ach w godzinę poszło mi chyba z dwieście uchów, a na robaczkach idzie mi z, nie wiem, trzysta, czterysta? Coś takiego, to dużo lepszy loot jest na robaczkach, bo tam mam tak od pięćdziesięciu do nawet dziewięćdziesięciu, stu k na godzinę potrafię mieć, a byłem na D L-ach, to wyszedłem czterdzieści k na plus w godzinę i, tylko, i to tylko dlatego, że, poleciał R, że poleciało R H. Bez tego R H miałbym tam kilka k na plus, nie? Także żeby, le, żeby D L przyniosły rzeczywiście fajny profit, no to tam trzeba mieć gigalaka i muszą lecieć D S M, R H i wszystko po kolei, nie? A tutaj wydaje mi się, że jak się wszystko zbierze do kupy, później poleci jeszcze jakiś hammer za dwadzieścia k, tu coś poleci, tam coś poleci i, i jest git. Także póki co będę tam siedział, będę bijał levele. Nie wiem, jaka jest kolejna miejscowa dla mnie i jeszcze się nie zastanawiałem. Póki co zarabiamy siano. No i co? I będzie trzeba ogarnąć jakieś lepsze itemki chyba. Już prawie sto czterdziesty pierwszy level. Jeżeli chodzi o Sworda, to mam dziewięćdziesiąty drugi level i trzydzieści cztery procent do kolejnego poziomu. Um, problem jest taki, że to mega powoli idzie. Ja póki co za bardzo nie skilluję, bo szkoda mi trochę coinów. Najpierw chciałbym ogarnąć sobie jakieś itemy, a potem chyba wrócę do skillowania. Też musiałbym ogarnąć sobie tą stację do skillowania do domku, domek, a to wszystko no trochę kosztuje, nie? Plus potem samo skillowanie trochę kosztuje, wiadomo. No <clears throat> i już pierwsze profity praktycznie po pięciu minutach poleciała tunika. <clears throat> Ta tunika jest mega spoko, bo tego sporo leci. No i to jest warte pięć ka, nie? Także spoko proficik. No i zaraz level sto czterdziesty pierwszy. No i mamy sto czterdziesty pierwszy level i oczywiście jeszcze ładzik poleciał, także już prawie dziesięć ka profitu w siedem minut. No i z tym expem to tutaj... Kurde, zastanawiam się, kiedy będzie jakaś miejscowa, gdzie będzie jakiś lepszy exp, bo tutaj mam tak jeden jeden do jeden trzy maksymalnie w piku. No ale to mi daje ile? Level na godzinę?
Nie wiem w sumie, ile potrzebuję na level expa. Na level potrzebuję osiemset k. No to mniej niż godzinę trochę level. No ale to nadal dużo, nie? Jak na takim levelu wbijam prawie godzinę level, a to jest e, serwer typu high rate, to ja nie chcę wiedzieć, co jest na low rate. Jak długo się wbija level na tym poziomie. No i kolejna tunika, także powoli profity są. Póki co jedenaście k w dwadzieścia dwie minuty. Nie jest to najlepszy wynik, ale spokojnie rozkręci się. No i mamy level upik, sto czterdziesty drugi level. Aktualnie, jeżeli chodzi o profit, to to jest chyba najgorszy hunt, jaki miałem tutaj na tej miejscówie. Akurat jak chciałem pokazać, że spoko jest ta miejscowa i można tu robić profity całkiem, całkiem, to nagle nic nie leci, nie? Ale dwadzieścia trzy k i tak spoko. Ważne, że na plus, nie na minus. No a jeżeli chodzi o expa, to mamy jeden K K dwieście pięćdziesiąt. No i tak mówię, to tak jest mniej więcej od jednego, od jeden jeden do maksymalnie jeden trzy K K na godzinę. No i co, pykła godzinka. A najgorszy chyba mój refill tutaj do tej pory. Tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o profit, bo tylko dwadzieścia dwa k. No ale expa trochę wpadło, bo milion dwieście, więc zrobię milion dwieście na godzinę. No i co? No i powoli do przodu jeszcze kilka refów i myślę, że pójdę poselać loot, bo przeważnie cały loot ja zawsze do stasha wrzucam, jedynie te błyskotki to tam selam, bo jest po drodze do N P C, a resztę do stasha i tak co jakiś czas będę sprzedawał ten loot po prostu, bo nie chce mi się tak biegać co chwilę do tych N P C-ów. No i kolejny level upik, sto czterdziesty trzeci level, także do sto pięćdziesiątego już niedaleko. No a kurde, te profity to coś, no dzisiaj kiepsko, kiepsko. Najgorszy chyba dzień. Półtorej godziny dwadzieścia sześć k profitu, no tragedia. Ale za niedługo też rusza event walentynkowy, także też będą trochę lepsze profity jak na godzinę, bo dostaniemy takie jakby coś a la pet i on będzie bił, tam chyba można wybrać czy obszarowo, czy single target, czy w ogóle chyba ma leczyć i jego się będzie levelować. No i jakoś tak to ma działać, ma pomóc w expie, coś takiego. Także może lepsze wyniki dzięki temu będzie się robić na, na Mediwce.
Fajnie też podoba mi się, że tutaj na Mediwce są trochę, no lepsze te eventy niż na Rilo, bo na Rilo to albo mamy double loot, albo double X, albo jakieś gówno, nie? A tutaj, o, i mamy troszkę lepszy lucik, dwadzieścia k, Firehammer, więc troszkę podskoczył ten profit, bez szału oczywiście, ale, ale git. No i co, kolejny dzień, kolejna szansa na jakieś fajne profity, prawie sto czterdzieści, no prawie, pół levela do sto czterdziestego piątego. Jeżeli chodzi o to, ile tu już siedzę, to mamy tych dużych zabitych dziewięćset jedenaście, więc zaraz będę miał tyle co D L I. Chyba? Ta. D L I mam tysiąc sto dwadzieścia dziewięć, także no myślę, że po tym huncie już będę miał albo tyle samo mniej więcej, no chyba tyle samo, więc zobaczymy. No i już mamy pięć ka profitu. Kurde, nie wiem, czy te strzałki opłaca się zbierać, bo ja nie wiem, czy ktokolwiek ich używa. Póki co wystawiłem kilkaset, no i się nie sprzedały. Także ja nie wiem, czy w ogóle na tym serwie używa się tych burst arrowów. Wydaje mi się, że chyba nie. No i mamy sto czterdziesty piąty level. Jeżeli chodzi o proficik, to no średnio. R N G mnie ostatnio nie lubi. No ale co zrobię, jest jak jest. Teraz lecimy po sto pięćdziesiąty level. No za chwilę będzie dziewięćdziesiąty trzeci Sword, czy tam melee fighting na Medivii. No i co, będzie trzeba w końcu zainwestować w domek i w tą stację do skillowania, żeby ten skill troszkę szybciej szedł, bo no te skille jednak dużo dają, nie? Myślę, że jakbym miał tak setkę skilla, to też by to inaczej tutaj wyglądało. Dużo szybciej bym to zabijał, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. No i powoli trzeba się szykować do sprzedaży lootu, bo w plecaku zostało czterdzieści ka. No myślę, że tak jeszcze jednego refa zrobię, bo posprzedaję jeszcze te błyskotki wszystkie. Tam kilkanaście ka pewnie za to wpadnie. To jakiegoś pewnie jeszcze jednego refa za to uda się zrobić, może ze dwa nawet. No normalnie jestem ciekawy, ile z tego sprzedaży luta będzie, nie? Bo ja ogólnie po refie to sprzedaję tylko te błyskotki, bo to tam N P C jest po drodze, jak idę na spota, czy tam jak wracam ze spota. No a resztę dopakuję do stasza, nie? I po prostu, nie wiem, raz co jakiś czas będę to sprzedawał, jak mi się skończy po prostu hajsik i tyle. Plus jest taki, że tutaj nie muszę robić dostępu do N P C-ów, więc po prostu lecę sobie dywanem na tą Falcon wyspę. No i tam mam większość N P C-ów w jednym miejscu, gdzie mogę sprzedać loot, nie? To jest giga fajne. Także jest duża szansa, że w kolejnym filmie pójdziemy selać loot.
No i zobaczymy, ile udało się zarobić na tych robaczkach. Chyba nawet jeszcze jakiś tam mały lucik z D L został mi w staszu. Więc no nie będzie tu tylko i wyłącznie lut z robaczków, ale głównie, o. Tam chyba jeszcze potem na pewno tego refa robiłem jednego, żeby sprawdzić, jak D L wyglądają. No jest hamerek, czyli to jest chyba najlepszy loot tutaj, ten hammer, bo on chodzi po dwadzieścia ka. W sensie sprzedaje się po dwadzieścia ka. Niestety bez żadnych atrybutów. W ogóle ja nie wiem, jak tutaj wygląda drop tego. Wiem, że może polecieć item z jednym atrybutem, ale nie wiem, czy jest szansa na to, że może polecieć item na przykład z full atrybutami, nie? Czyli tam niektóre itemy mają max siedem, to na przykład siedem na siedem. Jeżeli tak, to zajebiście, a jeżeli nie, no to szkoda. <laughs> Jak ktoś wie, to może napisać, będę wdzięczny. Ja to i tak osobiście jestem trochę zawiedziony tymi atrybutami, no bo okazuje się, że po prostu każdy item ma koniec końców, jak jest na maksa ulepszony, to ma takie same atrybuty. Ja myślałem, że to działa trochę lepiej, coś na zasadzie randomowych atrybutów, że mogą być powiedzmy dwa takie same itemy z takimi samymi jeden do jeden atrybutami, ale jest to giga rzadkie, nie? Że raczej, raczej e, itemy mogą mieć też jakieś słabe na przykład atrybuty, czyli nie wiem, jakaś broń może mieć e, dla E K, nie wiem, powiedzmy inta czy coś. Dlatego tym jestem trochę zawiedziony, bo wydaje mi się, że to by dodało trochę więcej uroku tym itemom. Bo wtedy jakby się trafiło, nie wiem, jakiegoś legendarnego weapona z jakimiś koks losowymi dodatkowymi statami, nie wiem, jakiś life, life leech i tak dalej. Um, no to można było na tym nieźle zarobić, nie? No i dobra, czterdzieści siedem minut, dwadzieścia sześć ka profitu. Także nie najgorzej. Myślę, że jakbym dobił jeszcze, jakby coś spadło fajnego, to można było dobić do tych czterdziestu ka może nawet. No ale niestety dzisiaj nie mam czasu, żeby to dobić. Także co, no dzisiaj tyle. Widzimy się kolejnym razem już na sprzedaży lootu i zobaczymy, ile wyszło zarobku z tej miejscówy. I nie tylko w sumie.